Proszę Państwa, szyk, elegancja i oczywiście luksus w jednym. Maciej Zień i najpiękniejsze kreacje tegoż przesympatycznego projektanta. Rodem z Lublina, mam nadzieję, że coraz częściej będzie także oficjalnie gościł w Kozim Grodzie. Pierwsze spotkanie z cyklu Filozofia Luksusu w Centrum Wystawienniczo-Konferencyjnym Restauracja Etiuda w Lublinie. Być może podczas kolejnego również pojawi się Maciej Zień. Przekonamy się niebawem. Proszę Państwa, oczywiście to nie koniec dzisiejszego spotkania. Przed nami